Jesteśmy na Warszawskim Festiwalu Filmowym, gdzie w ramach Industry Days odbywają się pitchingi absolwentów i absolwentek ze szkoły Wajdy. To jest taka inicjatywa, gdzie przez cały rok tak naprawdę studenci, którzy przychodzą do szkoły, mogą rozwijać swoje projekty, a zwieńczeniem tego jest pitching na Warszawskim Festiwalu. W zasadzie wspaniała możliwość pokazania swoich projektów światu, które wcześniej były tak naprawdę w szufladzie.
Jesteśmy z festiwalem już od siedmiu lat. Prezentujemy projekty, które powstają w, w ramach naszych wszystkich kursów. Kursu fabularnego, dokumentalnego, scenariopisarskiego i produkcyjnego, a właściwie producenckiego. Dziękujemy festiwalowi, że jest z nami.
Włączony? Włączony.
Jestem operatorem filmu Grunt pod naszymi stopami. Nazywam się Wojtek Staroń i bardzo miło, że ten film jest pokazany tutaj. To jest islandzki film dokumentalny w reżyserii Izy, Irsy Roka Pamberg. Zapraszam Państwa, jeśli będą mogli Państwo przyjść, zobaczyć ten film, to zapraszam. Dziękuję bardzo.
To, jak to jest, zostaje często czasem nakręcone, to jak to jest, zostało przedstawione i to już jak się widzi, to już w całości, ewentualnie czy coś siada, coś, coś działa, jest mocniejsze bądź słabsze, to wtedy się podejmuje decyzję, żeby ewentualnie coś wyleciało, bo na przykład to nie jest najważniejsze. To jest cały proces, to jest, to są zmiany przede wszystkim właśnie w budowaniu emocji, ale też znaczeń, rytmu i jeszcze innych rzeczy, elementów, które ukrywania wielu rzeczy.
Chodzi mi o to, że jeżeli nie ma tego namysłu, tak jak ta, wiesz, scena, ty, ty otrzymujesz już namysł.
Jedni mogą powiedzieć magia, inni mogą powiedzieć, że to jest oszustwo, no ale nie ma co się ukrywać, oszukiwać, jest to, jest to jedno wielkie oszustwo. Pytanie tylko, jak, na ile się jest świadomym yy, i ile można zrobić. Największym ograniczeniem jest nasza wyobraźnia.
Prosta historia, no tak, no, no prosta. Samo, samo życie, samo życie, prosta historia.
Ja go kiedyś dawno temu widziałam, ale już tylko pamiętałam, że właśnie jedzie, jedzie, że to jest taki właśnie utwór drogi.
No i w takim filmie właśnie to jest taka pomoc nam wszystkim starszym, prawda, żeby to jakoś zrozumieć, że nie ma co się do końca tak gniewać na siebie, tym bardziej w rodzinach, trzeba więcej miłości.
To znaczy film mi się bardzo podobał i dla mnie jest to, <laughs> się wyruszam, sztuka przebaczania. <laughs> Także czasami właśnie nie wiadomo, co poróżni, bo czasami rzeczywiście jest jakaś jedno słowo i ludzie najbliżsi się od siebie od, oddalają.
Bo z jednej strony w taki prosty sposób pokazuje, z jakimi problemami mierzą się twórcy filmowi. Pokazuje także, jak bardzo miesza się to życie, które jest życiem na planie filmowym. To też jest film. To nie jest tak, że to jest życie. To też jest film. I tak naprawdę przewrotność również w moim odczuciu polega na tym, że to, co dzieje się poza planem tego filmu o Pameli, jest znacznie ciekawsze niż to, co dzieje się na planie filmu o Pameli. Czegoś takiego jak zmierzenie się z tym, czym jest ta sztuka filmowa, czym jest to tworzenie filmu. Że to jest znacznie ciekawsze niż życie, że to jest więcej niż życie. I teraz na ile uda się reżyserowi nas w tę magię, w tę iluzję wciągnąć, no to to świadczy o jego e, artyzmie.
Music and love, we gotta survive with our heart. Girl, you know I do my best. I'm better than the rest. I know it's too late, my baby, but gonna make our love tonight.